Napięcie każdego mięśnia w ciele.
Jest pompa.
Czuję się napompowany.
Bartek, jak było?
Super.
Super. Podobał się trening?
Podobał się.
Podobają się ketle?
Nie, no super.
Dlaczego?
Super. Kondycha, wzmocnienie.
Siła?
Siła.
Jest power, wytrzymałość.
Wytrzymałość. Jest power, wytrzymałość, tak.
Odczuwasz rezultaty?
Tak, po trzech treningach to jest niesamowite rezultaty. Odczuwam siłę. Nieporównywalnie jestem silniejszy niż na początku. Po trzech treningach zaledwie, co dopiero po kilku miesiącach.
Tak jest. Dobra, super.